Siemano, z tej strony Maksix, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak dodać naklejki do y, danej maszyny, ciągnika, kombajna, cokolwiek. No i pierwszym krokiem mm, jest y, pobranie sobie mm, GIANTS Ed- y, Engine, y, Giants Editora. Mm, ja mam akurat wersję osiem zero zero, mm, równie dobrze można ją zaktualizować. Ja na tej robiłem i wszystko mi wyszło. No to jak już to pobierzemy, zainstalujemy sobie całego Giantsa, no to musimy sobie pobrać yy, tak jakby te naklejki. Yy, tutaj są akurat yy, moje naklejki, yy, co ja je wykonałem. Yy, pobieramy sobie z linku, tutaj pobieramy sobie. No i przydałoby się jakiś ciągnik pobrać, ja sobie pobrałem na test yy, Ursusa trzy pięć dwanaście. No i pierwszym krokiem musimy sobie go wypakować. Wypakowujemy. Mamy taki folder i najlepiej, żeby jeszcze wypakować sobie naklejki nasze. No dobra, przed rozpoczęciem dodawania naklejek najpierw sobie wejdźmy w paczkę naklejek, w folder Textures i na załóżmy chcemy sobie wziąć naklejkę ropa jest dla traktorów. No to sobie kopiujemy, cofamy się. Teraz przechodzimy w naszego Ursusa tutaj, Textures, i tutaj wklejamy teksturę tej tak jakby naklejki. No jak widzicie, tu jest naklejka. Jak to zrobiliśmy, możemy sobie odpalić naszego Giants Editora. <clears throat> Już się Giants odpalił. Mm. Widzicie tu jakiś update. No i mamy sobie Ursusa. Tutaj prawy przycisk i scrollem sobie przybliżamy. Jak chcemy się poruszać, to o, myszka normalnie, Alt musimy przytrzymać. O. Gdzie mam tego Ursusa? Dobra. E, to teraz tak, e, klikamy tutaj import e, i trzy D file. Klikamy sobie. E, przechodzimy do naszego folderu z naklejkami i to była ropa jest dla traktorów. Klikamy dwa razy. Jak widzicie, naklejka nam się przeniosła tutaj. No i załóżmy, chcemy na przykład na tej bocznej szybie, nie? To sobie strzałeczkami tutaj rozprowadzamy. Tutaj mamy attributes, yy, gdzie możemy sobie je tutaj włączyć, window. I tutaj mamy skalę. Yy, polecam te wszystkie skale sobie ustawić na zero dwa, zero jeden. Zależy kto jak chce, jaka mała. Ja na przykład taka mi styka. No i sobie musimy dopasować teraz ładnie naklejkę.
Ja to zawsze tak robię. Później e, tak. Że po prostu, o, tak było idealnie. Teraz przesuwamy sobie. Jest do, idealnie dopasowana naklejka. Jak widzicie, tak to wygląda na ciągniku. E, teraz przechodzimy na scenograph, na lewą stronę i mamy tutaj naszą naklejkę. Musimy kliknąć cytryl X. Ona nam zniknie, nie bójcie się, że znikła. Później klikamy, mm, bo przeważnie w ciągnikach jest podział na ośkę z przodu e, i na, cały, na cały tak jakby korpus, cały ciągnik, nie? To sobie e, możemy rozszerzyć nawet i sobie klikamy na to i klikamy cytryl V. I nam się wkleja tutaj. Jak teraz sobie klikniemy tutaj, to naklejka też jest zaznaczona, jak widzicie. E, To jest pierwsza część. E, Teraz sobie przechodzimy do mm, e, jak ją dodać, żeby była widoczna tak jakby w gierce, bo dosyć często też miałem z tym problem, mm, że jak y, dodawałem y, ciągnik do gierki, wkupowałem go, to tak jakby biała, biała tekstura była nałożona. No i teraz y, musimy coś takiego jak Material Editing kliknąć. On tutaj jest tylko... Mm, mamy tutaj i sobie musimy nacisnąć na naszą naklejkę. E, tutaj pod material zero zero jeden musimy kliknąć trzy kropki. Tutaj znów trzy kropki. I musimy wejść do folderu z Ursusem. I musimy w teksturę, tu gdzie wrzucaliśmy, i, wzią-, i tutaj to zaznaczyć, żeby po prostu z tego folderu ciągnika brało, e, nasz ten, naszą naklejkę. No i zamykamy. Naklejka, jak widzicie, się tak prezentuje, jest dodana. Klikamy save. Wychodzimy. Zaznaczamy całą e, zawartość tego foldera. E, klikamy skompresuj i wyślij e-mailem. Przypomnę, że potrzebujecie jeszcze WinRARa, ale to myślę, że każdy go ma. Zamykamy tutaj jakieś... Niech nie mogło się wysłać i tak dalej. Wchodzimy sobie w dokumenty, My Games, Farming Simulator i wrzucamy. Ja sobie tutaj podmienię. No i zaraz y, przejdziemy, pokażę wam, jak to w gierce wygląda. No i jestem w gierce, przechodzimy sobie do sklepu. Małe ciągniki. Szukamy naszego Ursusa trzy pięć dwanaście. Y, on gdzieś tutaj będzie. Mm.
Jest nasz Ursusik. Jak widzicie, naklejka jest dodana idealnie na szybie. Tutaj z konfiguracją nic się nie buguje. Wszystko ładnie. Dach sobie możemy zmienić, ustawienia koła również. Błotniki, wszystko możemy dodawać. Nie wiem, jak to jest z ciągnikami, które mają zdejmowane kabiny. Jeszcze do tego nie doszedłem. Na razie tylko testuję na tych ciągnikach, co już mają kabiny, nie mają konfiguracji tak jakby kabin. E, no i tak to wygląda. E, no i tak to wygląda. Myślę, że dużej ilości osób pomogłem. Tak to wygląda z ciągnika. E, no i dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentujcie. E, linki wszystkie macie w opisie, e, linki do naklejek, wszystko macie. Więc ja Wam dziękuję za uwagę. No i myślę, że do następnego. Nara.